Jakie tajemnice archeologii poznają na tym stanowisku młodzi uczestnicy zajęć?
No, poznają sposoby wykonywania naczyń, poznają techniki produkcji ozdób, mogą podotykać zabytków, czego na pewno nie mieli do tej pory okazji. Pokazujemy również sprzęt, którym się posługujemy w pracach archeologicznych, od bardzo prostych, czyli łopat i sztychówek, po bardziej wyrafinowane typu niwelator, wykrywacz metali. Opowiadamy im o archeologii lotniczej, o studiach archeologicznych, o wszystkim, co jest związane z archeologią.
A czy to prawda, że zamkowi archeolodzy odkryli żywych Prusów i to w dodatku w naszym zamku w pobliżu baszt mostowych?
Rzeczywiście stało się to dzisiaj. Zapraszam wszystkich pod baszty mostowe. Dzisiaj będą mogli się zapoznać z życiem, kulturą żywych Prusów.